Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę dzieje się, gdy ktoś umiera? Czy zmarli są świadomi, żyją w innej rzeczywistości, czy może odpoczywają w pokoju, jak często słyszymy? Odpowiedź może wstrząsnąć wszystkim, w co do tej pory wierzyłeś. Prawda jest taka, że to, co Biblia ujawnia o zmarłych, wykracza poza tradycje i popularne przekonania i może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na życie i śmierć. W tym materiale zagłębimy się w to, co Pismo Święte mówi w sposób jasny i mocny, obalając mity i ukazując doskonały plan Boga. Jeśli straciłeś kogoś bliskiego lub zastanawiasz się, co cię czeka w przyszłości, to przesłanie jest dla ciebie. Przygotuj się na głębokie refleksje i odkrycie prawd, o których wielu woli milczeć. Jeśli czujesz, że ten temat cię porusza, zasubskrybuj kanał już teraz i napisz w komentarzach „Chcę poznać prawdę”, aby pokazać, że pragniesz głębiej zrozumieć Boży plan. Od najmłodszych lat jesteśmy uczeni, że śmierć jest końcem wszystkiego, wiecznym i spokojnym odpoczynkiem. Ta idea, z pozoru pocieszająca, jest powszechnie akceptowana, ale rzadko kwestionowana. Jednak głębsza refleksja nad tym pojęciem skłania nas do zastanowienia, czy to rzeczywiście wszystko? Co kryje się za tym rzekomym odpoczynkiem? To pytania, które zasługują na uwagę, szczególnie gdy szukamy odpowiedzi w tekstach świętych. Popularne obrazy wiecznego spoczynku, takie jak dusze spokojnie odpoczywające w niebie, wywodzą się z ludzkich tradycji i emocjonalnych interpretacji. Jednak Pismo Święte często przedstawia przesłania wykraczające poza tę prostą wizję. Idea wiecznego snu, wspomniana w niektórych fragmentach, zdaje się wskazywać na coś bardziej tajemniczego niż tylko stan pokoju. Jak więc pogodzić te różne perspektywy? W księdze Koheleta czytamy, bo żywi wiedzą, że umrą, lecz zmarli niczego nie wiedzą. Księga Koheleta, rozdział dziewiąty, werset piąty. To stwierdzenie zdaje się bezpośrednio kwestionować koncepcję świadomości po śmierci. Czy zostaliśmy uwarunkowani, by wierzyć w coś, co nie jest zgodne ze Słowem Bożym? Takie refleksje skłaniają do przemyślenia podstaw popularnych wierzeń. Wielu chrześcijan wierzy, że ich zmarli bliscy już teraz cieszą się szczęściem w niebie. Jednak Biblia wskazuje na przyszły czas zmartwychwstania, a nie natychmiastowe przejście do nowego stanu istnienia. Ewangelia Jana, rozdział piąty, werset dwudziesty dziewiąty, Mówi o zmartwychwstaniu zarówno sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych, podkreślając, że coś ważnego dopiero nadejdzie. Ta rozbieżność między tym, czego nas uczono, a tym, co mówi Biblia, rodzi uzasadnione pytanie. Dlaczego tak wiele kościołów i tradycji unika omawiania tych różnic? Czy obawiają się konfrontacji z wiekami zakorzenionych interpretacji? To kwestia, która wymaga uwagi, ponieważ zrozumienie prawdy jest kluczowe dla wiary chrześcijańskiej. Kiedy myślimy o śmierci jako o odpoczynku, pojawia się kolejne pytanie. Odpoczynek od czego? Jeśli życie jest cennym darem od Boga, dlaczego odpoczynek miałby być konieczny? Taka refleksja prowadzi do zbadania celu ludzkiego istnienia i roli, jaką Bóg wyznaczył nam od początku. W końcu Stwórca zawsze miał dla ludzkości większe plany. Jest jasne, że idea wiecznego odpoczynku jest znacznie bardziej złożona, niż mogłoby się wydawać. Im głębiej zagłębiamy się w Pismo Święte, tym bardziej dostrzegamy, że ta prawda może zmienić nasze spojrzenie na życie i śmierć. Co dalej? Czeka nas jeszcze głębsza analiza tego, co Biblia naprawdę mówi o zmarłych. Szukając w Biblii jasnych odpowiedzi na temat stanu zmarłych, natrafiamy na zaskakujące fragmenty. Psalmy stwierdzają, zmarli nie chwalą Pana. Psalm sto piętnaście, werset siedemnasty. To wyraźnie podważa koncepcję, że zmarli są w stanie świadomości lub oddawania czci. Jak zrozumieć te słowa? Czy Bóg wskazuje nam głębszą prawdę, którą wielu ignoruje? Innym przykładem jest Księga Hioba, która opisuje śmierć jako stan nieświadomości. Jak wody uchodzą z morza, a rzeka wysycha i ginie, tak człowiek kładzie się i nie wstaje, dopóki niebo nie przeminie, nie obudzi się ani nie powstanie ze swego snu. Księga Hioba, rozdział czternasty, wersety jedenasty i dwunasty. Porównanie do snu sugeruje przerwę, stan oczekiwania. To rodzi pytanie, jeśli śmierć jest tylko przerwą, co dzieje się potem? Apostoł Paweł również dostarcza wglądu, który przeczy popularnym przekonaniom. W pierwszym liście do Tesaloniczan, rozdziale czwartym, wersecie trzynastym, pisze: Nie chcemy, abyście byli w nieświadomości co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili jak inni, którzy nie mają nadziei. Użycie słowa zasnęli wzmacnia ideę tymczasowego stanu. Dalej Paweł wspomina o zmartwychwstaniu jako o wielkim wydarzeniu definiującym los zmarłych. Co ciekawe, Jezus również odnosił się do śmierci jako do snu.
W Ewangelii Jana, rozdziale jedenastym, wersecie jedenastym powiedział: Nasz przyjaciel Łazarz zasnął, ale idę, aby go obudzić. To proste stwierdzenie, wypowiedziane przed wskrzeszeniem Łazarza, ukazuje boską perspektywę śmierci, coś przejściowego, a nie ostatecznego. Jednak ta wizja często kontrastuje z tym, czego uczą różne tradycje chrześcijańskie. Jeśli te fragmenty wskazują, że zmarli są nieświadomi, jak wyjaśnić popularne wizje dusz unoszących się w pokoju lub cierpiących w mękach? Część odpowiedzi może leżeć w wpływach kulturowych i filozoficznych, które przez wieki kształtowały myślenie chrześcijańskie. Synkretyzm z wierzeniami greckimi i rzymskimi wprowadził koncepcje takie jak nieśmiertelność duszy, które nie są zgodne z biblijnym tekstem. Mimo to taka prawda może być niewygodna dla wielu. W końcu łatwiej jest wierzyć w coś, co nas pociesza, niż zmierzyć się z rzeczywistością nauk Pisma Świętego. Jednak ta prawda nie powinna wzbudzać strachu, lecz dawać nadzieję. Zrozumienie, co Bóg naprawdę zaplanował dla zmarłych, przybliża nas do Niego i daje jasność co do przyszłości, którą obiecuje. Staje się jasne, że śmierć według Biblii nie jest stanem wiecznego życia w innej rzeczywistości, lecz przerwą w oczekiwaniu na boską interwencję. To przygotowuje nas do zgłębienia relacji między ciałem, duszą i duchem, tematu kluczowego dla zrozumienia ludzkiego przeznaczenia. Biblia często wspomina o ciele, duszy i duchu, ale zrozumienie, jak te trzy elementy się ze sobą łączą, nie zawsze jest łatwe. W Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg ukształtował człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, czyniąc go duszą żyjącą. Księga Rodzaju, rozdział drugi, werset siódmy. Tekst ten wskazuje, że człowiek nie posiada duszy, lecz sam jest duszą. To prowadzi do głębszej refleksji nad tym, jak ciało, duch i dusza są ze sobą powiązane. Ciało opisane jest jako fizyczne naczynie stworzone przez Boga do istnienia w świecie materialnym. Duch z kolei to tchnienie życia od Boga, które wraca do Niego w chwili śmierci. Księga Koheleta, rozdział dwunasty, werset siódmy. Dusza według Biblii jest całością istoty żywej, połączeniem ciała i ducha. To oznacza, że dusza nie jest niezależnym bytem, ale całą osobą. To zrozumienie podważa powszechną koncepcję nieśmiertelnej i świadomej duszy po śmierci.
Jezus podkreśla to, mówiąc: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz duszy zabić nie mogą. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zniszczyć w gehennie. Ewangelia Mateusza, rozdział dziesiąty, werset dwudziesty ósmy. Wskazuje to, że dusza nie jest niezniszczalna. Jej istnienie zależy od Boga. Apostoł Paweł również podejmuje ten temat w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale piętnastym. Opisuje ciało jako coś, co podlega zepsuciu, ale w zmartwychwstaniu zostanie przemienione w coś niezniszczalnego. To wskazuje, że życie wieczne nie jest czymś, co posiadamy teraz, ale darem, który zostanie nam dany w przyszłości. Ostateczne przeznaczenie ciała, ducha i duszy zostanie w pełni zrealizowane podczas powtórnego przyjścia Chrystusa. Jeśli duch wraca do Boga, a ciało do prochu, dusza nie może istnieć niezależnie. To wzmacnia biblijną ideę, że śmierć jest stanem oczekiwania, snem, a nie przejściem do innego wymiaru. Ten sposób rozumienia przynosi pociechę, ponieważ oznacza, że nie musimy obawiać się tego, co dzieje się bezpośrednio po śmierci. Nie jest to czas sądu, lecz spoczynku. Prawdziwy sąd nastąpi w Bożym czasie, gdy wszyscy zostaną wskrzeszeni i przemienieni. To właśnie stanowi sedno chrześcijańskiej nadziei i obietnicy zmartwychwstania. Zrozumienie tej relacji między ciałem, duszą i duchem prowadzi nas do pytania, jak historyczne interpretacje wpłynęły na powstanie tak różnych wierzeń na przestrzeni wieków. Czyżbyśmy powtarzali nauki kształtowane przez ludzkie filozofie? Warto to zgłębić, by odkryć, jak rozmaite wpływy kulturowe i filozoficzne wpłynęły na chrześcijańskie postrzeganie śmierci. Paweł również podkreśla rolę Chrystusa w sądzie w drugim liście do Koryntian, rozdziale piątym, wersecie dziesiątym. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, dobre lub złe. Ten sąd nie jest jedynie momentem kary, lecz także objawienia i odnowy. Paweł wyjaśnia, że Boża sprawiedliwość jest doskonała i niezaprzeczalna. Obietnica zmartwychwstania jest ściśle powiązana z sądem ostatecznym. W Ewangelii Jana, rozdziale piątym, wersetach dwudziestym ósmym i dwudziestym dziewiątym Jezus mówi: Nadchodzi godzina, kiedy wszyscy, którzy są w grobach, usłyszą Jego głos i wyjdą. Ci, którzy dobrze czynili, na zmartwychwstanie życia, a ci, którzy źle czynili, na zmartwychwstanie potępienia. Ten moment określa wieczne losy i podkreśla, że śmierć nie jest końcem, lecz przerwą, aż Boże Słowo zostanie wypełnione. To objawienie biblijne obala również popularną ideę natychmiastowego przeznaczenia po śmierci. Jeśli sąd ostateczny nastąpi w przyszłości, jak ktoś może już być w niebie lub w piekle? Ta sprzeczność między tradycjami a Pismem Świętym sprawia, że jeszcze bardziej cenimy Boży proces, który jest sprawiedliwy i uporządkowany. Sąd ostateczny nie powinien wzbudzać strachów wierzących, lecz przynosić nadzieję. To w tym momencie Bóg usunie wszelki ból, grzech i niesprawiedliwość, wypełniając swoją obietnicę odnowienia wszystkich rzeczy. Jest to czas pełnej odnowy, który nie powinien budzić niepokoju, lecz wzmacniać naszą ufność w Boże miłosierdzie. Ta prawda skłania do refleksji, jak błędne wierzenia o sądzie i śmierci mogą wpływać na nasze codzienne decyzje. W końcu zrozumienie Bożego celu jest istotne nie tylko dla przyszłości, ale także zmienia nasze obecne życie. To temat, który warto zgłębić. Błędne przekonania dotyczące śmierci mogą mieć głęboki wpływ nie tylko na zrozumienie Bożego Słowa, ale także na sposób, w jaki przeżywamy swoją wiarę. Na przykład wiara w to, że zmarli są świadomi i mogą wstawiać się za nami, doprowadziła wiele osób do praktyk modlitwy za duszę lub prób kontaktu ze zmarłymi. Biblia jednak wyraźnie potępia takie działania, jak w Księdze Powtórzonego Prawa, rozdziale osiemnastym, wersecie jedenastym, gdzie Bóg ostrzega przed zwracaniem się do zmarłych. Te zniekształcone koncepcje mogą osłabiać naszą wiarę w zmartwychwstanie, które jest jedną z największych obietnic Boga. Kiedy wierzymy, że wieczny los jest ustalony w chwili śmierci, tracimy z oczu sąd ostateczny i doniosłość powtórnego przyjścia Chrystusa. Ten błąd może oddalić nas od prawdziwej chrześcijańskiej nadziei i prowadzić do ograniczonego zrozumienia Bożego planu dla ludzkości. Innym znaczącym skutkiem jest to, jak postrzegamy życie. Jeśli uwierzymy, że dusza jest z natury nieśmiertelna, możemy bagatelizować wagę decyzji podejmowanych za życia. Biblia uczy, że dziś jest dzień zbawienia. Drugi list do Koryntian, rozdział szósty, werset drugi. Każda decyzja, którą podejmujemy teraz, ma wieczne konsekwencje, a błędne przekonania nie mogą osłabiać naszej odpowiedzialności. Ponadto błędne koncepcje dotyczące śmierci mogą wywoływać strach i niepewność. Wielu ludzi żyje w udręce, wierząc, że ich bliscy mogą cierpieć lub błąkać się w stanie przejściowym. Jednak Pismo Święte zapewnia, że zmarli nic nie wiedzą i spoczywają, oczekując na Boże wezwanie. Ta prawda powinna przynosić pocieszenie, a nie rozpacz, tym, którzy ufają Bożemu Słowu. Te przekonania mogą również wypaczać nasze postrzeganie Bożego charakteru. Kiedy wyobrażamy sobie, że Bóg natychmiast karze zmarłych lub pozwala duszom błąkać się bez celu, zapominamy, że jest On Bogiem porządku i miłości. Obietnica sądu ostatecznego pokazuje, że Bóg nie działa pochopnie, lecz czeka na właściwy czas, by sądzić z doskonałą sprawiedliwością i miłosierdziem. Na koniec warto uznać, że właściwe zrozumienie śmierci umacnia naszą wiarę i prowadzi nas do głębszej relacji z Bogiem. Ufając w pełni temu, co mówi Biblia, możemy porzucić praktyki i wierzenia, które oddalają nas od prawdziwej Ewangelii. To kluczowy krok w kierunku życia pełnego, pewnego i skoncentrowanego na doskonałym planie Boga. Świadomość tych zagrożeń przygotowuje nas do rozważenia ostatecznego tematu. Dlaczego zrozumienie prawdy o zmarłych nie tylko wpływa na naszą teologię, ale także przemienia nasze codzienne życie i relacje z Bogiem. Zrozumienie tego, czego Biblia rzeczywiście uczy o zmarłych, nie jest jedynie kwestią teologiczną, ale czymś, co głęboko zmienia sposób, w jaki żyjemy. Kiedy przyjmujemy, że śmierć jest tymczasowym snem, a zmartwychwstanie prawdziwą nadzieją, zaczynamy dostrzegać życie w nowym świetle. Każdy dzień staje się okazją, by szukać Boga, żyć w posłuszeństwie i dzielić się Jego miłością z innymi, wiedząc, że nasze decyzje mają wieczne znaczenie. Ta prawda wyzwala również nasze serca od strachu. Nieznane związane ze śmiercią często budzi niepokój, ale Jezus zapewnia nas, że to On posiada klucze śmierci i piekła. Apokalipsa, rozdział pierwszy, werset osiemnasty. Wiedza, że jesteśmy bezpieczni w Jego rękach, przynosi pokój i zaufanie, nawet w obliczu najboleśniejszych strat. Ta pewność pozwala nam skupić się na pełnym życiu dla Pana, bez paraliżowania się niepewnością. Zrozumienie biblijnej prawdy o zmarłych zmienia również nasz sposób przeżywania żałoby. Kiedy wierzymy w tradycje niezgodne z Pismem, żałoba może stać się nie do zniesienia. Ale ufając obietnicy zmartwychwstania, wiemy, że śmierć nie jest końcem. Ta nadzieja nie eliminuje bólu, ale przynosi pocieszenie, którego świat nie może dać, dając siłę, by iść naprzód. Ta prawda głęboko przemienia również naszą relację z Bogiem. Odrzucając ludzkie koncepcje i przyjmując naukę Biblii, pogłębiamy naszą wiarę i zaufanie do Jego słowa. Ta wiedza pozwala nam dostrzec Boży plan zbawienia jako coś kompletnego, obejmującego nie tylko teraźniejsze życie, ale także przyszłość, którą Bóg dla nas przygotował. Jest to bezpośrednie połączenie z charakterem Boga, sprawiedliwego, miłującego i pełnego łaski. Zrozumienie tych prawd wpływa nawet na to, jak cenimy teraźniejszość. Świadomość, że życie jest darem tymczasowym, sprawia, że nie marnujemy go na zmartwienia lub błahe sprawy. Szukamy najpierw Królestwa Bożego, Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty trzeci, wiedząc, że naszą prawdziwą ojczyzną jest wieczność. To inspiruje nas do inwestowania w relacje, dobre uczynki i umacnianie naszej wiary. Wreszcie, zrozumienie tej prawdy wprowadza nas w harmonię z ostatecznym planem Boga, odnowieniem wszystkiego. Wiedza, że uczyni On wszystko nowe, Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, werset piąty, daje nam siłę, by stawić czoła dzisiejszym trudnościom, mając pewność, że najlepsze dopiero przed nami. Ta perspektywa zmienia wszystko, czyniąc naszą wiarę bardziej żywą, a nasze życie bardziej znaczącym. Dzięki temu zrozumieniu jesteśmy wyzwani, aby nie tylko wierzyć, ale również żyć zgodnie z tą nadzieją. Teraz pozostaje pytanie, jak zastosujemy tę prawdę w codziennym życiu, wpływając na siebie i tych wokół nas? Biblia uczy nas, że śmierć nie jest końcem, lecz chwilą oczekiwania na większą obietnicę, zmartwychwstanie i odnowienie wszystkiego. Zrozumienie tej prawdy zmienia wszystko. Przynosi pokój w żałobie, nadzieję wobec nieznanego i siłę, by żyć z celem tu i teraz. Bóg nie pozostawił nas w ciemności, jeśli chodzi o to, co dzieje się ze zmarłymi, dał nam swoje słowo, pełne pocieszenia i wskazówek. Zatem pytam, jak to przesłanie zmienia twoje spojrzenie na życie i wieczność? Pozwól, by te prawdy przeniknęły do twojego serca, bo są czymś więcej niż wiedzą. Są fundamentem żywej i pewnej wiary. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znak, że coś w tej wiadomości cię poruszyło. Zachęcam cię więc, abyś zasubskrybował kanał, polubił ten materiał i podzielił się nim z kimś, kto potrzebuje usłyszeć to słowo. Bycie częścią tej społeczności oznacza pogłębianie relacji z Bogiem i coraz lepsze zrozumienie Jego niesamowitych planów dla twojego życia. Pamiętaj, prawda wyzwala, przemienia i zbliża nas do Pana. Pomyśl o tym, podziel się tym przesłaniem i żyj, mając pewność, że to, co najlepsze od Boga, dopiero nadejdzie. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę, prowadząc każdy Twój krok.